Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na długo zapowiadany przeze mnie test, test kosmetyków marki W siedem. Poczyniłam pewne zakupy, aby móc odtworzyć prawie wszystkie kroki w makijażu i chciałabym po prostu sprawdzić e, tą markę. Nigdy nie używałam kosmetyków W siedem, na pewno nie w takiej ilości, może miałam jakiś pojedynczy produkt, więc będzie to moje pierwsze z nią zetknięcie. Bardzo jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Dodam jeszcze, że jak tylko się pojawiła paleta, to miałam na nią od początku dosyć dużą ochotę. Jest to paleta Total Eclipse, która się prezentuje w ten sposób. Ceny będę Wam wyświetlać przed każdym, każdorazowym użyciem produktu na przebitkach. Natomiast za tą paletę zapłaciłam coś około dwudziestu dziewięciu złotych. Na pewno jej cena nie przekraczała trzydziestu złotych. I tak wygląda jej środek. I powiem Wam, że dla mnie to nie jest podróbka, ponieważ podróbką dla mnie jest Adidas. To jest podróbka. To jest, podróbką dla mnie jest coś, co udaje, że jest czymś innym, czymś droższym. Natomiast z drugiej strony, no trudno też e, powiedzieć, że ta paleta jest inspiracją, skoro jest jeden do jeden do palety Hudy. To jest jedyna paleta Hudy duża, jaką posiadam. Nazywa się Mercury Retrograde i znam ją doskonale. Paleta Hudy jest, jeśli chodzi o maty, to one są bardzo fajne. Jeśli chodzi o błyski, to one dosyć trudno się transferują na pędzel. E, jakby to powiedzieć, że no tutaj nie jest to przypadek. Jak to mówią, przypadek nie sądzę. Czy te kolory na żywo się różnią? Tak, te kolory na żywo się odrobinę różnią, ale też warto wspomnieć, że w Hudzie jest tak, że inaczej wygląda cień w paletce, on troszeczkę inaczej wygląda na powiece. Więc podsumowując, co, co w dzisiejszym filmie? Po pierwsze test makijaż marką W siedem. Po drugie chciałabym nagrać, nigdy czegoś takiego nie robiłam, porównanie paleta tania do palety drogiej. Czyli jedno oko pomaluję paletą W siedem, drugie oko Hudą. E, powiem Wam, dlaczego bardzo chciałam nagrać tego rodzaju test, ponieważ mam takie nieodparte wrażenie, trochę będę się czepiać, trochę będę na przekór, ale że bardzo często, kiedy są porównywane kosmetyki tanie do drogich, to mówi się tylko o efekcie końcowym. To znaczy, czy kolory są takie same, czy efekt na twarzy jest taki sam i wszyscy, wiecie, potem przytakujemy, no tak, no po co wydać pięćset złotych na makijaż, jak można wydać sto i uzyskać taki sam efekt. Natomiast moim zdaniem klucz tkwi w szczegółach, to znaczy, czy tak samo to są trwałe kosmetyki, czy mają takie same formuły, czy tak samo łatwo się aplikują, czy tyle samo, że tak powiem, ruchów pędzlem trzeba wykonać, aby uzyskać ten sam efekt. Moim zdaniem o tym bardzo często się gdzieś tam nie mówi, bo się bardziej skupiamy na tym efekcie końcowym. Więc ja dzisiaj chciałabym właśnie na tym się skupić. Nie tylko na tym, czy uzyskamy taki sam kolor, ale przede wszystkim właśnie na tym, jaka jest różnica w jakości tych cieni, bo fakt, że to jest huda, wcale nie musi oznaczać, że ta jakość będzie lepsza, albo że ta jakość będzie lepsza dla mnie, bo też jest to sprawa bardzo indywidualna. Koniec wstępu, ja Was serdecznie zapraszam do oglądania. Przypomnę, że jeżeli ten film Wam przypadnie do gustu, proszę Was o postawienie kciuka do góry, o subskrypcję.
Oraz o zostawienie komentarza. Dla osób, które są tu po raz pierwszy, dzień dobry, mam na imię Agata, moje brwi nie rosną. E, I co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć na wstępie? I chyba generalnie tyle. To co? Lecimy, lecimy. Linki do wszystkich produktów będą rzecz jasna w opisie. Baza na powieki nałożona, jest to baza P. Louise, w, również w opisie macie do niej link. Muszę wybrać, która strona będzie która. Może lewa będzie tania. No i to, co już widzę, to to, że jest dokładnie ta sama sytuacja, co w przypadku paletki Hudy, czyli cień inaczej wygląda w opakowaniu, inaczej wygląda na oku, ponieważ cień w opakowaniu wygląda na beżowy, a na oku ma takie fioletowe podtony. Cień ma dosyć lekki pigment yy, i wydaje mi się taki dosyć suchawy, niemniej jednak bardzo ładnie przy pomocy kilku ruchów na tej powiece wylądował. Też ważne, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, bardzo często jak się nagrywa takie testy porównawcze, to się specjalnie wybiera cienie, które wyglądają najbardziej do siebie podobnie, bo bardzo często jest jednak tak, że w tych podróbkach um, niektóre kolory się różnią i to po prostu widać gołym okiem. My tak nie robimy, po prostu tak jakbym się umalowała Hudą, tak się też maluje tą tańszą. Jeśli chodzi o Hudę, to wydaje mi się, że ona jest ciut mniej sucha. Minimalnie może jest inna kolorystyka, bo nie wiem, czy widzicie, tutaj ten cień wypada tak w tym miejscu konkretnie na bardziej brązowo, jakby na brązową taką beżową bazę. Natomiast w tym miejscu tego nie ma. Ale tak na pierwszy rzut oka, czy podczas aplikacji, czy podczas tego, jak patrzymy, nie, nie widzę jakiejś dużej różnicy. Tak jest chyba często, że w ogóle te cienie jakby oryginalne um, są bardziej, po prostu są na przykład dwu-, trzywymiarowe, kiedy te cienie tańsze nie są. Tak, wiecie co, właściwie jest ta różnica. Ten jest zdecydowanie na bardziej brązowej bazie, ten zdecydowanie nie. No i w tym momencie, kochani, tak to wygląda. Ok, nasza cut crease odcięte, możemy przejść do kolejnego cienia. Ja mam dwóch identycznych pędzelków, więc wybrałam takie, które powinny się zachowywać podobnie. I lecimy. Odrobinę tego cienia, bo zaczynamy od kącika zewnętrznego i nakładam nie w sam kącik, tylko odrobinkę dalej. No i ponownie cień się ładnie nałożył. Znowu mam takie wrażenie, że jest lekko suchawy, ale przez to wydaje mi się, że też łatwiej się mm, rozciera. No i myślę, że w tym momencie widać bardzo dobrze różnicę. Czy możemy mówić, że te paletki są jeden do jeden? Absolutnie nie. Już po tym cieniu, nawet jeżeli inne kolory wypadają podobnie, to ona jest podobna, ale absolutnie e, to nie jest, e, to nie są po prostu te same kolory. Myślę, że to bardzo dobrze widzicie nawet z tej odległości. E, Ten cień ma zupełnie inny kolor, jest ciemniejszy, jest bardziej fioletowy, kiedy ten jest bardziej bordowy. Ten jest zdecydowanie bardziej napigmentowany, bardziej się przykleja, co niekoniecznie jest jego plusem. Gorzej, widzicie? Zdecydowanie gorzej go się tutaj rozmgl... Zdecydowanie gorzej go rozetrzeć jak tamten. Na te same pędzle wprowadzę cień najciemniejszy, bo chcemy nie tylko ocenić, na ile te palety są do siebie podobne, tylko czy ta W siedem jest w ogóle, wiecie, warta zainteresowania. I jak na razie moim zdaniem wypada dosyć lekko, ale na pewno nie jest zła. Ten cień też ma ładny kolor, tylko jest bardziej bordowawa niż fioletowawa. O, tak bym powiedziała. Wezmę sobie płaski pędzel i jasny beżowy cień Herkules. Już sobie tutaj zaznaczę krawędź makijażu, bo inaczej będę miała kłopot. Ten najciemniejszy cień, czyli teoretycznie w ogóle trudny cień, bo to jest taki ciemny, mocno fiolet. Wydaje mi się, że stawia mi tutaj lekki opór i na pewno niezbyt ładnie się łączy z tym wcześniejszym kolorem. Tak, te cienie z W siedem na pewno, słuchajcie, nie są, nie należą do cieni takich miękkich, do cieni plastycznych, tylko właśnie do takich mocno, mocno suchawych. Co kto, że tak powiem, lubi. Na przykład cienie z The Balm były bardzo suche, a jednak zyskiwały dosyć dużą popularność w internetach. Więc robię dokładnie ten sam manewr. Ponownie widzicie, ten cień jest ciemniejszy, jest chłodniejszy, ten jest po prostu jaśniejszy, jest mniej wyrazisty. A jeśli chodzi o błyski, to w ogóle użyjemy jednego i tego samego pędzla, który ja sobie oczyszczam na czyściku. Takie oczyszczanie gwarantuje praktycznie stuprocentową, że tak powiem, czystość produktu. Tak samo błysk, słuchajcie, mi się nie chce transferować na pędzel, jak w przypadku Hudy. <laughs> No nie, no w ogóle. Nie lubię tego. Muszę przyznać, że po prostu tego nie lubię. Wiem, że to jest kwestia być może pędzla, znaczy nawet na pewno, ale no, no nie lubię, bo wiecie, że to jest taki mój pędzel do zadań specjalnych, zawsze nim nakładam błyski i jednak w dziewięćdziesięciu procentach palet on się sprawdza idealnie. No to co? No to yy, może weźmy ten pędzel, użyjmy tego samego cienia z Hudy. No i tutaj najbardziej czuć, jaka jest różnica w formule. To są dwie zupełnie inne formuły, co nie zmienia faktu, że ten też się nie transferuje. Więc wezmę po prostu paluszki i to przy ich pomocy zaaplikuję te cienie. On mi tutaj na powiece zrobił taką o, skorupkę. Strasznie mi podkreślił fakturę mojej powieki, te takie załamania, widzicie? Jakbym miała jeszcze starszą powiekę niż, niż ją mam.
Te kolory są dosyć podobne, ale znowu różnią się wykończeniem. Powiem prawdę, że cień z W siedem, choć może ostatecznie wygląda gorzej, to łatwiej się nakłada. Teraz bym dołożyła sobie cienia Bronze Age i także go przy pomocy palca nałożę, dalej jeszcze nie wchodząc w sam kącik wewnętrzny. I to jest ten cień taki marmurkowaty. No i znowu, i ta faktura mojej powieki to jest w ogóle niesamowite, co mi się tutaj dzieje z tą moją powieką. Muszę poszukać na YouTubie, bo na pewno ktoś się pokusił o taki film. Czy mu wypadło, że te palety są identyczne? No tutaj po tym cieniu widać, że to w ogóle, no mówię, no jedno po prostu obok drugiego nie leżało. No to są dwie, choć ten cień się gorzej transferuje, to są dwie zupełnie, no, no nie, no nie. Dobra, zaraz sobie wszystko to dopracuję, tylko jeszcze chciałam w kącik wewnętrzny wprowadzić e, cień Orbit, który też się nie transferuje. Boże! Nie znoszę tego. Przybliżam Wam się. Tak wygląda makijaż jakby w wersji roboczej, brzydkiej. Zaraz będziemy go dopracowywać i wyrównywać sobie wszystko tak, żeby wyglądało to dobrze. Gdzie Rzym, gdzie Krym? Bardzo proszę. Muszę przyznać, że strona z Hudą w tym momencie nie podoba mi się w ogóle. Uwielbiam nagrywać swoje testy. Dobra, ja się teraz przybliżam do lusterka i wykańczam to. Nie będę nic tutaj dodawała nowego, tylko, tylko i wyłącznie tymi cieniami, których wcześniej używałam. Powykańczam sobie to z bliska, żeby to jakoś po prostu po ludzku wyglądało. Czyli wiecie, po prostu wezmę, nachylę się i tam będę precyzyjnie dziobać. Dobrze, kochani, tak to wyszło. Powiem Wam, że ostatecznie nie podoba mi się ani strona tania, ani strona droga. E, czy makijaż jest podobny? Tak. W takim normalnym świecie, nie przyglądania się w ten sposób, myślę, że nie dałoby się zauważyć, że, że, to, że ten makijaż jest inny. Natomiast prawda jest taka, że już przybliżając się widać, że ta formuła cieni jest inna i tak dalej, i tak dalej. E, uważam, że ten test jakby trochę mm, pogrąża Hudę w moich rękach, bo ja naprawdę lubię te matowe cienie, a tutaj zdecydowanie tego nie widać. Sobie wykończymy górę tak z początku. Cień Galaxy. Będę używała tego samego pędzla, tylko będę go oczyszczać. Ten cień jest taki pomarańczowawy, w związku z tym on mi tutaj powinien ocieplić makijaż. Przepraszam, że się schyliłam, ale wiecie co, nic nie widzę, żeby tu się cokolwiek nałożyło. Cień pomarańczowy nakładany miotełką ze strony naszego W siedem jest cieniem niewidocznym i daje taki bardzo tylko delikatny mm, kolor, bo nie otrzypuję pędzla.
O, przy trzecim ruchu. <laughs> A dodam tylko od siebie, że ja tego pędzla zawsze używam do tego momentu, że tak powiem, w makijażu. I zawsze ten cień, nie no, Huda jest lepsza trochę. <laughs> I zawsze ten cień jest widoczny. No i tutaj też widać kolorystykę, ten jest bardziej pomarańczowy, ten jest bardziej taki, bo ja wiem, no inny. To, to bezapelacyjnie. Huda jest zdecydowanie lepiej napigmentowana, ma inne podtony, błyski ma moim zdaniem dosyć słabe. Jeśli chodzi o to W siedem, to moim, to moim zdaniem, moim zdaniem, no wiadomo, że moim, to powiem Wam, nie jest to zła paleta, ale nie jest to na pewno paleta, po którą ja będę chciała sięgać. Teraz przejdziemy do podkładu. I z podkładem jest tak, że W siedem ma w swojej ofercie również podkład nawilżający. Natomiast ja chciałam kupić to wszystko w jednym miejscu i tam, gdzie kupowałam, kupowałam chyba w Zebra, tak mi się wydaje, nawet na pewno, nie było podkładu nawilżającego, więc wzięłam taki, który był. I jest to podkład matujący. Podkład jest bardzo płynny, na pewno nie jest zbyt jasny. Oj, myślę, że tym razem, przynajmniej tym razem nie będziecie mówiły, że kupiłam za jasny podkład. Ej, nie, jeżeli nie zoksyduje, to kolor jest taki, jak ja lubię. No i lecimy. Bardzo ładnie się rozprowadza. Bardzo ładnie. Jest taki mokrutki, jak ja lubię. Zobaczymy, czy zaraz nam zastygnie. Kolor ma ładny, jeżeli nie zoksyduje. Jezu, nie mogę tak robić. Jeżeli nie zoksyduje, to kolor ma naprawdę, słuchajcie, ładny, bo on nie jest taki bardzo, bardzo jasny. Jest ciut za ciemny do mojej szyi, ale już wiecie, że jeżeli podkład jest dobrze dobrany do mojej szyi, to ja po prostu w nim wyglądam jak ciężko chora. Słuchajcie, on się tak pięknie rozkłada, jak ten z Kiko Insta Moisture. Nie kupiłam korektora z, mm, z W siedem. Nie pamiętam dlaczego, być może go nie było po prostu. Za to kupiłam takie coś, to się nazywa wielofunkcyjny pisak rozświetlający, więc tego użyjemy jako rozświetlacza. Słuchajcie, on wygląda fenomenalnie. Fenomenalnie. Tyle mi go zostało na dłoni, także dosyć sporo. On zaczyna teraz lekko zastygać. Jestem w turboszoku, ponieważ kupiłam ten podkład przekonana o jego porażce. Nie ukrywam tego. Przy okazji oczy.
Wiecie co, on jest trochę maskowy i myślę, że należałoby go nałożyć znacznie mniej, bo choć twarz wygląda bardzo ładnie, jest taka wręcz wyfotoshopowana, no to trudno powiedzieć, że tej tapety nie ma. Ta tapeta jest, ale to jest jak zwykle pewnie kwestia ilości nałożonego produktu. Wydaje mi się, że on minimalnie oksyduje. Dobra, nałożę sobie szybciutko korektor. To będzie Eveline Magical Perfection. Tego nie robię przebitek. I korektor niezastygający i na to Lovely w kolorze zero pięć Neutral. Jest tutaj bardzo jasne. Zaraz zobaczymy, czy nie, czy nie za jasne. Dobra, sprawa z korektorem ma się tak, że są <laughs> zdecydowanie za jasne, więc wezmę odrobinę podkładu. Jakoś dzisiaj mam wory, widzicie? Dzisiaj mam takie zdecydowane opuchnięcia. Wezmę odrobinę podkładu i nałożę go, bo trochę przesadziłam z tą ilością. No zaraz gąbka, mam nadzieję, że mi go wypije. Nałożę go tutaj bardziej pod oko, tak żeby to wyrównać, bo inaczej to będzie wyglądało karykaturalnie, a też szczerze mówiąc nie chce mi się teraz szukać innych korektorów. Wiecie co? W aparacie jakoś z daleka wygląda to inaczej jak na żywo. Myślę, że to się zaraz jakoś tam utleni i będzie ok. I teraz się trochę boję tego produktu, czyli Full Metal Lacquer trzy w jednym. Możemy używać do oczu, do ust i na twarz. No dobra, to już wiemy, że na pewno na twarz tego nie nałożę, bo to jest, kochani, e, bardzo, bardzo ciemny kolor. Oczywiście można było pewnie kupić jaśniejszy, teraz będzie mi to wypływało. Może na powieki, wiecie co, to by ładnie wyglądało faktycznie jako cień, bo to jest takie lekko zastygające. Słuchajcie, i jako puder, ponieważ podkład miał być matujący, mhm, to wybrałam takie coś i to się nazywa Gotta Glow Translucent Illuminous Setting Powder, więc teoretycznie możemy go nałożyć na całą twarz. Podkład trochę mi się zaczyna zbierać w zmarszczkach. Trochę się szczerze mówiąc boję, ale dobra, przypudrujmy się nim najpierw pod oczami. Lecimy. I jakby co to jest translucent?
No, proszę Państwa, czy Państwo to widzicie? Nałożyłam sobie właśnie złoty, bardzo notabene ładny, bardzo ładny, ale mocno złoty rozświetlacz na twarz. Ale no moim zdaniem to opakowanie oraz napis, że jest to właśnie Setting Powder Transparent Luminous, sugeruje, że to jest coś innego. No dobra, to teraz tak, ja się przypudruję swoimi pudrami i teraz czas na nasz bronzer. Jeśli chodzi o bronzer, to ja chciałabym do niego użyć takiego pędzelka, jak zawsze używam, bo ja nie umiem takim chyba, wiecie. Bardzo kultowy produkt marki W siedem, bardzo swego czasu polecany. W ogóle jak, jak jest jego malutko w tym pudełeczku. Wszyscy się nim swego czasu zachwycali, ale po prostu wszyscy. A ja go nigdy nie miałam. Ej, ładny jest. O, nie wiem jak na waszych odbiornikach, czy tam macie dobry pas startowy dla naszych samolocików, ale ej, bardzo ładny jest. On jest taki dosyć neutralny. Pięknie się rozciera. No nie, na odbiornikach to wygląda, <laughs> znaczy na odbiornikach, w podglądzie to wygląda jak taki <clears throat> pas startowy, ale wow. Ale śmiesznie to wygląda, bo mówię wam, tutaj wydaje się, że jest taka granica, której w rzeczywistości nie ma. On jest pięknie roztarty tu. Wow, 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 wow. No, jestem w szoku. Znaczy ja i tak potem sobie to doklepię gąbką, ale jestem w szoku. Powiem wam, że bronzer na bank ze mną zostaje. No trochę jestem gambeta, że go nie kupiłam wcześniej. Róż. Dobrze mi się humor poprawił. Nasz róż jest w kolorze On the Edge. Bardzo ładny kolor. Ja lubię takie cukierkowe róże, bo lubię później, wiecie, doklepać to gąbką i one dają naprawdę ładny efekt. I mi jest w ogóle dobrze w takich różach, co ciekawe. Nie jest mi dobrze dla odmiany brzoskwiniowych. Ślicznie się rozciera i daje efekt moim zdaniem takiego naturalnego rumieńca. Ja go sobie nałożę odrobinę więcej, bo jak będę doklepywać bronzer, nie, niesamowicie to wygląda, doklepywać bronzer, to i doklepię sobie róż, więc... I teraz mamy rozkminę, czy użyć tego pudru, który uważam, że będzie wyglądał ekstra, czy użyć rozświetlacza. Więc zrobimy tak, najpierw wezmę taki mniejszy pędzelek i użyję rozświetlacza jako rozświetlacza.
Podoba mi się, tylko on ma, wiecie co, on jest dosyć jasny dla odmiany i ma taką trochę skłonność taflową. W sensie tak tafla, tak brudna twarz, ale nie jest to produkt, który by mnie powalił. A teraz wezmę, tak jak kiedyś to zawsze robiłam, na duży pędzel odrobinę tego właśnie e, translucenta naszego. Strzepię sobie nadmiar i zrobię tak. No jak zrobiłam tak, to prawie nic mi tutaj nie zostało. Hmm. Widzicie, jak on się przykleja do tego rozświetlacza, który nałożyłam? Nie wiem, czy to zobaczycie. Ej, ale to będzie fajne. Powiem wam, to będzie fajne, głównie na lato. No. Bo to daje taki jasny, jak to w ogóle śmierdzi takimi tanimi kosmetykami dla mnie. Mm, to daje taki jasny, jasno-złote drobinki, taki powiedzmy, że niech będzie glow. I na w ogóle opalonej skórze to by wyglądało cudnie, ale właśnie dobrze wprowadzone w taki luźny pędzel i tak w twarz, wiecie, tak omieciona, też wygląda przekozacko. Oj, podoba mi się. To co? Zrobię brwi, dokończę dolną powiekę, coś zrobię z ustami i do Was wracam na podsumowanie. I na zbliżenie. Skończyłam. Zanim Wam się przybliżę, to tylko powiem Wam szybciutko, tak wiem, że usta mam pomalowane krzywo, ale pomalowałam usta pomadką, którą chyba mam z kalendarza adwentowego, więc ciekawa jestem, czy ona jest w ogóle w sprzedaży, bo jest bardzo przyjemna i chętnie sobie sprawdzę inne kolory i to jest pomadka Sephory Rouge Velvet Brilliant, Brilliant w kolorze zero trzy. Może odłożę, żeby zrobić linka i poszukać. I powiem Wam, jak ostatecznie mi najpierw makijaż się podoba. Po pierwsze, to co powiedziałam wcześniej jest nadal aktualne. Uważam, że przeciętny człowiek nie zauważy różnicy pomiędzy lewym okiem a prawym okiem. Ja tą różnicę widzę, natomiast z każdą chwilą, kiedy te cienie jakby grają, jakby kiedy powieka się rusza i jakby cienie, wiecie, się tam, o, coś tam się zmienia, to faktycznie ta różnica i dla mnie jest coraz mniej zauważalna. Paleta moim zdaniem W siedem nie jest najgorsza, nie jest najlepsza. Jeżeli komuś zależy po prostu na takich kolorach jak w Hudzie, to myślę, że spokojnie może ją kupić i powinien być zadowolony. To, co mi się bardzo spodobało, co na pewno ze mną zostaje, to jest bronzer Honolulu. Uważam, że jest on po prostu rewelacyjny i, i bardzo się cieszę, że go kupiłam. To samo tyczy się różu, to samo się tyczy tego rozświetlacza, choć on jest najmniej jakby wyjątkowy, i to samo się tyczy, muszę to zrobić inteligentnie i zamknąć, tego produktu. Ten produkt bardzo mi się podoba, czyli ten Gotta Glow i z niego będę korzystać na pewno na milion milionów procent. To takie coś, to, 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 to nie bardzo wiadomo, co to jest, pewnie, wiecie, przepadnie w szufladzie. No i jeśli chodzi o podkład, Podkład wygląda bardzo ładnie na twarzy po nałożeniu, tak jak wspomniałam, lekko oksyduje. W tym momencie, kiedy on się jakby już osiadł na twarzy, to powchodził mi lekko w te zmarszczki wokół ust, ale to nie jest nic nadzwyczajnego i lekko mi podkreślił pory na brodzie. Co też zasadniczo nie jest niczym nadzwyczajnym. Na pewno podkład należy nakładać w mniejszej ilości, to bezapelacyjnie, bo mimo że ta moja twarz nadal wygląda bardzo ładnie, co zaraz zobaczycie na zbliżeniach, no to nie da się oprzeć wrażeniu, że ja mam konkretny makijaż, że mam taki makijaż, powiedziałabym, sceniczny, ślubny. Wiecie, że to jest po prostu tapeta. Znaczy zaraz powiecie mi, że na śluby ludzie nie mają tapet. No może u Was, ja za każdym razem, kiedy widzę pannę młodą, ja nie miałam na przykład tapety na swój ślub, to fakt. Ale za każdym razem, kiedy widzę gdzieś tam pannę młodą, to widzę, że ona ma tą szpachlę konkretną z bliska. I ten makijaż jest taki, że na zdjęciach właśnie będzie wyglądał dobrze. Mówię o twarzy, z daleka będzie wyglądał bardzo ładnie nawet. Natomiast kiedy się przybliżymy, no to widać po prostu, że to jest macha. I co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości. Jeśli chodzi o sam makijaż oka, to uważam, że jest całkiem spoko, natomiast trochę mi e, ostatecznie jakby ta całość wyszła e, dziuniowato, ale, ale właściwie muszę przyznać, że jestem całkiem zadowolona z siebie. E, choć tak, uważam, że, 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 że lepiej mi jednak w troszeczkę jaśniejszych kolorach. Bardzo jestem ciekawa Waszej opinii, czy używałyście kiedyś kosmetyków, tych kosmetyków z W siedem bądź innych kosmetyków z W siedem. No ja od razu Wam mówię serio, że Wam polecam przy okazji jakichś zakupów kupić to Honolulu, bo to jest jakiś bajer. Tak samo to, to jest bajer, bo róż i rozświetlacz czy, czy paleta to nie są jakieś takie kosmetyki bajerowskie. Co do podkładu, możemy umówić się tak, że ja Wam... Um, dzisiaj jest wtorek, więc ja mogę Wam dograć, jak on będzie wyglądał za, za kilka godzin. I zrobię to na końcówce tego filmu, sobie Wam taką krótką już przebitkę, bez gadania, bez zbędnych słów, a swoje, że tak powiem, wrażenia napiszę w opisie do tego filmu, ok? Tak się umówmy, żeby już to było krótko, żeby za mocno nie przedłużać mm, trwania po prostu tego filmu, bo naprawdę jestem ciekawa, jak on będzie w ciągu dnia się zachowywał. Jeżeli będzie się zachowywał przyzwoicie, to myślę, że podkład jest naprawdę wart polecenia, to bez dwóch zdań. Czas na zbliżenia. Ja Wam jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, bo już na koniec tego filmu nie będę, nie będę Wam dziękować. Przypominam o komentarzu. Czas na zbliżenia. Jak dziunia, to dziunia.
Jednak się do Was odzywam. Minęło zaledwie siedem godzin. Broda w tym momencie jest wytarta, zaraz zobaczycie. Natomiast zanim ona się wytarła, to ona się całkowicie ściastkowała. Tutaj jeszcze widać pozostałości tego ciastka. Nos mam starty, ale to dlatego, że go po prostu e, wycierałam.